Fizyka Gravity Show, lody z ciekłego azotu, Afrodance dla wszystkich, chemia Open Air czy konkurs krzykaczy to tylko nieliczne z atrakcji, jakie czekają na tegorocznych uczestników Poznańskiej Nocy Naukowców. Impreza wystartowała 26 września. To jedyna taka noc w Europie, dlatego jeśli Was tutaj nie było, koniecznie obejrzyjcie nasz materiał.
Oh no, it happened again, but I feel with all my strength. You turned up from nowhere, make you mess in my head. I take it up on myself, now I have only one.
Poznańska Noc Naukowców to jest taki sposób na i próba zarażenia wszystkich, bez względu na wiek, taką pasją związaną z nauką. W tej chwili tutaj za nami w auli odbywa się pokaz fizyki. Pokaz fizyki jest co roku inny. W tym roku dotyczy grawitacji. Każdego roku jest coś innego, ale to jest największy przebój Nocy Naukowców. Właśnie te wykłady. To są takie stałe punkty programu, które cieszą się niesłabnącą popularnością. W związku z tym, jeżeli się cieszą popularnością, to szkoda z nich rezygnować. Natomiast, żeby nie było nudno, każdego roku przygotowywane są też nowe wykłady.
A parabolic mirror in the desert reflects the waves of solar radiation to a tube filled with oil at its focus, which then runs to a solar power station.
Przyszliśmy tu ze szkołą dla dodatkowych punktów, ale naprawdę fajne tutaj roboty są, można się pobawić.
No, bardzo fajny był wykład o perfumach.
Ja przyjechałem właśnie na Noc Naukowców, bo mam nadzieję, że dowiem się tutaj czegoś ciekawego i że poznam ciekawe osoby.
Jesteśmy tu tylko chwilę, ale już nam się podoba.
Tak, jest dużo ludzi, dużo właśnie doświadczeń tego wszystkiego, no i ogólnie jest fajnie. Fajnie.
No jest bardzo fajnie, pomimo to, że jest mój pierwszy raz, to uważam, że było warto przyjść.
Dobra, a cóż to jest za magiczny napój, który pijecie?
Nie wiem, kodeina może.
Dobrze, tutaj widzę, że kolega coś podpowiada.
Nie, co, że ja mówię, że to ciekły azdel.
I came up with a plan, maybe it's not too fancy, but I have to know how to strip down your mind. I need to find a gap, start thinking like you. Carefully touch your soul, break through the maze of subtlety. It's fun to watch how you lose your mind. I'm not good so fast, this may be our life, need to know. All I wanna feel is your laugh. I'm not good so fast, this may
Staraliśmy się pokazać coś efektownego, czyli staraliśmy się powiedzieć, jak działają superkomputery, jak się przetwarza równolegle, nie? I zmontowaliśmy komputer z kilku laptopów, taki superkomputer, który wykorzystywał właśnie kilka laptopów, jeden program, nie? No i tak wytłumaczyliśmy, na czym to polega. Krótko mówiąc, fizyka w kontekście. Sala pęka w szwach, więc chyba jednak nie nudzimy. Zawsze pytałem na samym początku, czy lubią fizykę. No i co roku więcej osób odpowiada, że ją lubi. <laughs> Mam nadzieję, potem dodawałem, że Również będziecie tak uważać, jak będzie sprawdzian z fizyki.
I'm not good so fast. This may be our last need to know. All I wanna
Tak naprawdę przygotowania do Nocy Naukowców trwają dokładnie rok, czyli dzisiaj około północy skończymy, jest przed nami weekend, czas na odpoczynek i w poniedziałek zaczynają się zapalać takie żaróweczki z kolejnymi pomysłami na kolejny rok. Część osób, które była 8 lat temu, wraca w tej chwili o 8 lat starsza, ma nowy bagaż doświadczeń. Wiemy na pewno, że część ludzi, którzy tutaj przyszli kilka lat temu, w tej chwili studiują na różnych uczelniach, tak? Czyli być może złapali bakcyla albo coś, co tutaj zobaczyli, spowodowało, że ta pasja, którą mieli do chemii, do historii, do biologii, została jeszcze bardziej rozniecona.
All I wanna feel is your last. I came up with a plan, maybe it's not too fancy, but I have to know how to strip down your mind. I need to find a gap, start thinking like you. Carefully judge your soul, break through the maze of subtlety. It's fun to watch how you lose your mind. I'm not good and so fast, this may be our life need to know.